Kim jesteście?
Trzy wielbłądy
Ej.
Jakieś chore ci mówię.
za tą zakopaną. Dwa za ciebie.
Nie wiem, jak mam to zjeść. Widelców nie ma.
Ej, czekaj.
Nic nie ma.
Ja czytałem, zanim tu przyjechaliśmy, że tu wilki biegają.
Kurwa, wąż!
Nie trzeba tego.
Nie wiem, czy to nie mina jest.
Ty, ja tam nie podejdę tak blisko.
O!
Dalej Ili nie znaleźliśmy, w ogóle się rozdzieliliśmy wszyscy.
Ej!
Chociażby tutaj pomogę im coś znaleźć.
Szejk proponuje 3 wielbłądy.
Co wy gadacie? Halo?
Jalla, jalla!
Chory czy co?
Jakim jesteście?
3 wielbłądy
Ej.
Jakieś chore ci mówię.
za tą zakopaną. Dwa za ciebie.
Chłopaki!
Jak się zgodzicie, lecicie z nami do Dubaju.
To lepiej na Dubaju.
Na prywatne jachty.
Niż namiot. Niż namiot. Ja się zgadzam.
Zgadzamy się?
Zabierajcie mnie stąd.
3 wielbłądy za ciebie i 3 za ciebie.
Tylko...
Jalla, jalla!
Jala, jala, bierz łopatę i dawaj mnie rozkapuj. Ja idę z tobą, dawaj.
No.
Szybko.
Zgadzasz się?
Ala, ala, to my dziewczyny! To my, jalla, jalla! Dobra, dobra, minęło już 30 minut.
Dawajcie, pomagajcie, już pół godziny minęło, halo!
Minęło 30 minut, rozkopujemy Olę, co?
Dawaj.
Yeah.
Ej, a może chcesz pić? Może spróbujemy ją napoić.
Słuchaj, myślę, że my ich nie poznamy, że tak jakieś szejki przyjechali.
No, chcieli nas kręcić, ha, ha, ha.
Dobrze, że w namiocie teraz będziemy spali.
Głupi nie jesteśmy. No, ej, weźcie, no.
Teraz, a oni niech tam sobie w pesku.
Dobra, ej, wracajcie już. Pół godziny minęło.
Zobaczymy, czy nam się uda. Spróbujmy dać jej trochę wody.
A ja tak teraz rzucam łopatą.
Proszę zaufać.
<laughs> Nie, nie ufam!
Proszę zaufać.
Ja nie ufam!
Dawaj, spróbujemy, czy damy radę.
Ja nie
Dobrze.
Dobra, challenge wykonany, rozkopujemy ją, dawajcie.
Ale nie tym!
Alright. Woda mi na twarz.
Dobra, wyciągnij dłoń.
Wojskowi tam jeżdżą.
Dobra, mamy ją.
Jalla, jalla!
Jalla, jalla!
Ale śpimy w namiocie!
Ej, gratulacje!
Namiot!
Ej, dziewczyny, a znajdzie się miejsce dla nas?
Kochana jesteś. Co?
Znajdzie się miejsce dla nas?
Nie.
O, no właśnie, wiecie, dla
A dla szejchów? Hola?
Jalla, jalla.
szejków znajdzie się!
Dla szejchów tak.
Dla szejków się znajdzie, jalla, jalla.
Ale do Dubaju by poleciały, a!
Do Dubaju by poleciały! Ej, i tak byśmy im dali ten namiot, bo jesteśmy dżentelmenami z Dubaju. <laughs>
Alejandro, Alejandro.
Alejandro.
Alejandro, Alejandro. Ta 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 ta. Nie znam słów. No patrz, patrz na to.
Profeska.
Jedi.
No, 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 no.
Dawaj, jeść. Proszę mi dać bułeczki.
Voldemort!
Daj jeść.
Dobra.
Głodna jestem.
Dobra.
Dobra, jemy.
Słuchajcie.
Wyłączę miecz Jedi.
Widzowie, nie róbcie afery w komentarzach, bo Sebek pomylił dwa wszechświata. Star Wars i Harry Pottera.
Harry Potter!
Co tam, kiedy jedzonko?
Dobra, uwaga, bo idziemy zaraz na wyprawę do lasu.
No, aż głodna jestem. No.
I będzie potrzebne, żeby każdy posilił się przed tym.
Chłodno jest.
Żeby się posilił przed tym. I mamy tak, pyk,
Ja otwieram.
pyk, Ania
Dziękuję.
i kamerzysta.
Ceny turystyczne.
Dzięki.
Dobra.
Krakus?
I musicie poradzić sobie. O, nagraj, zobaczymy. Na 3-4 kto szybciej otworzy, nagramy, co?
No znów ci teraz sobie ten.
No, zaczynam już.
3, 4. Dawaj, dawaj, Ola, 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 Ania!
A jak?
Ej, dobrze poszło, Ani dobrze poszło. Dobrze poszło.
Ej, wygląda to nieźle.
Dobra.
Fu, ale to śmierdzi. Ej, to jedzenie dla kotów.
Ej, dziewczyny. Nie, to jest dobre jedzenie.
Nie, dla kotów.
Ej.
A jak to?
Пиздец нахуй, блядь!
Ej.
A macie widelec?
No nie.
<laughs> Serio?
Nóż, nóż. Ej. I powiedzcie teraz, że faceci nie są potrzebni, powiedzcie.
Ej, dawajcie umyjemy nóż. Ej, daj to, chłopie.
Nigdy nie mówiłam, że niepotrzebni są.
No
Daj to,
O, o.
zawsze są potrzebni.
daj to.
No, oczywiście, że tak.
Obmyć ręce i ten.
Nawet teraz.
Zobaczcie, jak udają.
No.
Zobaczcie, jak udają.
Nie udaję.
Aktorki, co nie?
Nie mów im, ale mam coś dla ciebie. Tylko wszystkie challenge muszą oni robić, nie ja. Masz. Dobra? Ja też mam. Tylko cicho. Dawaj. Otworzyć ci, Ola?
Tak.
Dobra.
Ale to z siekierą trzeba jeść będzie.
Otwieranie siekierą może zrobimy to?
Nie wiem, jak mam to zjeść. Widelców nie ma.
Ej, czekaj.
<laughs> Nic nie ma. Powiedzcie mi.
O ci Boże, przyzwyczajona jest do restauracji
Tak.
Nie no, w domu.
dziewczyna.
Jakie? No w domu mam widelce. Czy tylko w restauracjach są widelce. Mogę tak paznokciami.
No, siekierę tutaj masz.
Żartujesz?
O, pójdziemy, pójdziemy.
Idziemy jeść.
Ja już się nie mogę doczekać ogniska. Ja już się nie mogę doczekać ogniska. I tej pamiętajcie o chusteczce haftowanej. Będziemy grać. Dobra, teraz rozdamy bułeczki, zjemy po kanapeczce.
Tylko dwa?
No bo to miało być nie do jedzenia, tylko do potrzeby tego.
Dobra, daj do półki.
Jak on tak grubo będzie to wyciągnie.
Chyba, żeby tak.
Wow.
Dziękuję.
Czekaj.
Średnio.
Wiesz co? Nie, nie.
Ania, Ania, pierwszy raz w życiu próbuję konserw. Dobra, dobra, dobra.
No małe, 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 małe.
No dobra, masz to.
Nie, nie cały, nie cały.
Masz, to dobre, to pyszne jest.
Teraz będzie...
Anka Marudzianka, challenge.
A czyja to bułeczka?
Prawdziwa, prawdziwa próba.
Chcesz?
Prawdziwa próba.
Jak to pyszne jest.
Dobra, spróbuję też. Dam opinię.
Ej, dobra, robimy Ili i mi jeszcze.
Kiełbaska. Spoko.
Weź Ili, trzeba.
Пиздец нахуй, блять!
Suba, weź zrób dwie, daj tą kanapkę.
No ja już tą gryzłem.
No ale przytrzymam ci ją.
Olu?
Dziwne. No, tak. 8 na 10. Ktoś chce? Ja lepiej bułeczkę sama.
Dobra, moi drodzy, idziemy teraz zebrać chrust na ognisko. Ekipa gotowa?
Gotowi!
Lecimy!
Dobra, dziewczyny bez narzekania oczywiście.
Oczywiście.
Jedziemy, jedziemy.
Tylko chłodno jest, wiesz?
Dobra.
Te fryzura.
Chłodno jest. Oczywiście dziewczyny jak zwykle muszą narzekać.
Dobra, wezmę siekierkę na wszelki wypadek, nie?
Idziemy. Dobra, siekierka na wszelki wypadek. Chodź, Olcia. Ej.
Ale wiecie co, dawajcie tak, trzymamy się razem, żeby nie zgubić się, dobra?
Dobra. Kto się zgubi, to śledź śmierdzący. A słuchajcie, ja czytałem, zanim tu przyjechaliśmy, że tu wilki biegają i że lepiej nie chodzić samemu po lesie i na pewno nie w nocy, bo mogą zaatakować. Jeżeli tak by się wydarzyło, to nie biegnijcie do mnie.
Ej, dziewczyny, bo to trzeba do lasu wchodzić.
O
Do lasu?
No, wchodzimy do lasu.
nie! My tu postoimy, wiesz?
Nie, wchodzimy.
Poczekamy.
Пиздец нахуй, блядь!
Hej, dobra, bo tak długo tu jesteśmy, że nam pada aparat i musimy zaraz zacząć nagrywać drugim aparatem, a tymczasem to będzie telefon. A teraz zbieramy chrust. Dziewczyny jak zwykle się opierdzielają, więc biorę się do roboty.
Ja już mam.
Dziewczyny, chociaż zbierzcie szyszki, właśnie brawo Ola, to się trochę rozpali. Dużo igieł trzeba i dużo igieł. Zbieramy chrust w jedno miejsce.
Dobra, to ja też wam pomogę z tym chrustem. Idę coś zebrać. Ej, słuchajcie, ja też idę po chrust, okej? Dobra, słuchajcie, idę. I tak mnie obrażają tam. I tak mnie nie lubią. Nikt o mnie nie mówi. Więc słuchajcie, chociażby tutaj pomogę im coś znaleźć.
Gdzie nasz kamerzysta jest?
No bo ja... Bo usłyszałam, że powiedział, że ten, bateria padła.
Ej, wsiąk.
Tak, bo on powiedział, że padła bateria, gdzieś tam poszedł.
Kamerzysta. Ej, ale i walkie-talkie, nie wiem, ty masz walkie-talkie?
Ja mam, no nie wziął.
Ja też mam jedno. Halo, halo.
Ja pierdzielę.
To idziemy szukać go.
Ale możemy tutaj krzyczeć?
Gdzie on mógł tak pójść?
Ola, boisz się?
Bardzo, słuchajcie, jeszcze Ili nie ma i dziwnie, że tak szybko się zgubił.
Ej, cicho, cicho. Czekajcie. Słyszycie to? Nie. To wilki były.
Coś szczeka, nie?
Oj.
Dobra. Ciąg dalszy. Dalej Ili nie znaleźliśmy, w ogóle się rozdzieliliśmy wszyscy. Ja nie wiem, co jest z nimi. Masakra z nimi zbierać ten chrust. Dziewczyny to pewnie już srają po gaciach. Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze, bo powiem wam, że się dziwnie zapowiada. Masakra. Dobra. Przyniosłem właśnie chrust i szukam kto, kurde, gdzie jest tam. Ej, widzicie to? Ej, ej, Orient, ktoś idzie. Tutaj. Ty, co to? Ty! Gdzie ty, Ilia, kurwa, byłeś, człowieku? Szukaliśmy cię tyle czasu.
No, aparat mi się rozładował.
Tak, aparat, a my chodzimy cię, szukamy po tym lesie. Nie, ja nie chcę już z Ilią. Nie, przesadziłeś, Ilia, przesadziłeś teraz.
Dobra, tam, wiesz.
Dobra, idziemy dalej, szukamy, Ilia będzie rozpalał ognisko najwyżej. Dobra, znalazł się w końcu.
Dobrze, nareszcie.
No, masa... My się martwiliśmy o ciebie.
No.
Martwiliśmy się o ciebie, zobacz, Anka jaka już jest. Warszawianka wydygana. I Ola. Tam Subacik cały czas działa. Dobrze, że się znalazłeś.
Dalej zbieram chrust, a dziewczyny się obijają, ale dostaną najgorszą kiełbaskę.
Już zimno, naprawdę.
Zobacz, ej,
Ja już chcę spać i jeść.
A i też.
pokaż ile dziewczyny zebrały chrustu. Pokaż. O, pokaż Ania, ile masz. O, patrzcie ile Ania zebrała.
No coś mam.
Mistrzostwo świata.
A tego nie trzeba tego.
Kurwa, wąż!
O ja pierdolę.
Po co?
Po co? Dobra, widzowie, czas. Jeszcze nam dokuczają. Dobra, same będą rozpalać to. Czas, widzowie, rozpalić ognisko. Zobaczycie, co to oznacza najlepszy ogniskomen.
Możemy aż tu, o tu, idealnie.
No idę, już mam dwa kije.
No to dwa starczą, będziemy najwyżej na raty robić.
Dobra, a teraz rozpalamy ognisko i będziemy piec kiełbaski. Dawaj.
Dobra, ja próbuję, ej.
Juhu!
Nie wiem, czy dam radę tym, nie? Nie wiem, czy tym dam radę.
Bądź dzielny.
Dobra.
Bierzemy to.
Bądź dzielny. Dawaj, jedziemy. Dziewczyny głodne?
Tak.
Ej, to jest profesjonalista.
No.
To jest profesjonalista. Wow! Ale jazda, dawaj No najlepszy.
Kto jest harcerzem najlepszym?
Dawaj teraz szybko te małe patyczki, bo zgaśnie. Małe patyczki, lecimy.
Oddali się.
Dobra, musimy naostrzyć kijki na kiełbaski, żeby dziewczyny głodne nie siedziały. Bo wiadomo, musimy o nie zadbać. Ale powiem ci, że jak jeździłem z dziadkiem kiedyś na Mazury, to nauczył mnie wszystkiego, co jest potrzebne teraz i bardzo mu dziękuję. Dziadku, jesteś najlepszy. Struganie takiego kijka to jest ciężka, ciężka praca. Zobaczcie, ruch musi być odpowiedni, w odpowiedniej formie i odpowiedniej płaszczyźnie. Wtedy dopiero drzewo przyjmuje twój cios. I zobaczcie, jak nabijesz na to teraz kiełbaskę, to będzie najlepsze nabicie na świecie. Uczcie się, dzieci, bo ja wiecznie żyć nie będę. Jak?
No tak trzeba siedzieć przy ognisku.
Jest za gorąco.
Lawenda, pociąg dalszy następny.
Ej, kamerzysta! Chyba czas na kiełbaski.
Gorąco już jest.
Ej, kto chce kiełbaski?
Ja!
Ja!
Lecimy! W ogóle, nie? Trzeba coś porobić. To są hardkorowe ziemniaki. Nie ma to tamto. Ale typy. Ej, mam ważną sprawę. Subskrybuj ten kanał.
Subskrypcja, dzwoneczek.
Ej, dobra, ciekawe ile te kiełbaski będą. Ktoś tam świeci. Ej, to już.
Nie.
Ej! Boże.
Na czerwono.
O mój...
Ty, ja nie wiem co to.
Ja ci mówię.
Kamerzysta, łapiesz to? Ja pierdzielę. A może oni polują? Ej, dobra. Dobra, słychać policję. Chodź. Chodź. Boicie się?
A co to jest?
Gdzie?
Tam u ciebie. O kurde.
A nie uważaj, jak staniesz na czymś,
No co?
to żeby nie wybuchło.
Jak coś pierdyknie,
Żeby nie wybuchło jak walnie, jak staniesz na tym.
Żartujesz?
Dobra kiełbasa?
<laughs> Tak, niezła.
<laughs>
na przykład tak, jak zrobisz i coś pierdyknie, podnosisz nogę, a to puszka.
No.
Dobra, ale ja się boję. Co jest?
No, nie wiem, czy to nie mina jest.
Ty, ja tam nie podejdę tak blisko.
Co?
O, tu.
Ty, co to?
Ilia!
Weź nie dotykaj tego.
Ja pierdolę, słuchajcie.
Co to? Ja se jaja z nas robią. Ty, ale bez kitu jak mina wyglądała.
No.
Ale jaja.
Naprawdę jak mina.
Dobra, chodźmy stąd, bo jeszcze człowieku wybuchnie coś tu.
No.
Ej, Ania.
Mm.
Dobra kiełbaska? <laughs> Przeżyliśmy. Przeżyliśmy. Ej. Ej. No. Dobra kiełbaska?
<laughs> Tak, prawie zjadłam.
Dobra. Dobra. Uwaga. Test ziemniaka.
Kurde, u mnie w piasku cały.
No dobre. Też, kamerzysta?
Jak?
Dobre? Dobra. Byliśmy tu.
Dobre to.
No i dobre, no. Z środka jak się wyje.
No.
Nie, nie.
No weź. Mm. Dobra. Może jeszcze kiełbasy?
Co? Chcesz kiełbasę?
Może... No.
<laughs> Nie zgłodniała.
No trzeba upiec, zaraz upieczemy, no.
Jest jeszcze.
Ale ktoś jeszcze chce?
Nie.
Ktoś jeszcze chce ziemniak?
Nie, ty jedz.
To nie, to nie będę. No dobra. Przyjęliśmy trochę.
Zmęczone?
No trochę tak.
Ja tu zostaję na czatach.
Ja też zostaję. To wy się połóżcie, a my gdzieś będziemy tu siedzieć, dorzucimy sobie do ognia i fajnie jest.
No wyjdźcie.
Ja chcę spędzić tutaj tak noc.
Na pewno?
No. No idźcie, połóżcie się.
Sobie tylko położymy. Dobranoc.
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 Pa.
Dobranoc.
Patrz, najwyżej ja walę się tutaj na karimatę.
Zamykamy się.
No na razie.
Dobra, pa. Dobrej nocy, kolorowych snów.
Wzajemnie chciałam powiedzieć.
Wzajemnie. Pa.
My sobie poradzimy.
Dobra, to co? Jest godzina 1:20. Nie, 2:20.
Ja pitole. Zostawiamy subskrypcję, dzwoneczek, piszcie w komentarzu, gdzie mamy spędzić kolejną noc bądź 24 godziny i my to zrobimy.
A my to zrobimy. No. Ale typy, nie ma dwóch takich jak pięciu naszych, trzech i czterech.
Nie, to się tak mówi. Takich trzech jak nas dwóch to nie ma ani jednego.
O, dokładnie. Dobra, idę chyba po chrust. No, dobra, ja ten, no mam.
Dobra, dobra. Walkie-talkie masz?
Zobaczcie, jacy ochroniarze siedzą. Tylko kamerzysta nie śpi. Masakra.
Ej, zobacz, powiem ci szczerze, że fajnie było tak tutaj spędzić tą noc.
No powiem ci, kurczę, ja to nie pospałem, nie? Posiedziałem przy ognisku.
Nie no, ja miałem też się przespać, ale widzisz, sam tu. Już jest... O, już jest 6:00, zobaczcie. Budzimy dziewczyny, co?
Dobra, idziemy.
One śpią chyba jak... Anka to chrapała cały czas. Dawaj, trząchaj. Wstajemy dziewczyny po budeczkach, halo! Ej, ręka się kogoś wyłoniła.
Oszalaliście czy co?
6:00 już jest, godzina.
Ej, 6 rano.
Jaka szósta o 10 wstaje.
Dobra, wstajemy, 6:00, bo mi... Ej, chyba nie wyjdziecie. Chyba nie wyjdziecie, bo mi się zaciął ten.
<laughs>
O kurde, uważajcie na palce.
Daj, ja zobaczę. Nie chcę się otworzyć, dobra, jest.
Nie zostawiamy śmieci, zabieramy.
Ej, zobaczcie, zobaczcie jak księżniczki sobie śpią.
To przepocone pewnie tam. O Jezu! Zapach gorszy niż tego śledzia, co wcześniej. Dobra, wstajemy.
Jak było? Jak było?
Wstajemy. Wstajemy. Dobra.
Ej, jak było?
Dobra, chodźcie. Zjemy coś i lecimy. Dobra? Fajnie było?
A można jakąś kawę?
Dobra, no już Starbucks tam jest.
Tak, no to ja idę do Starbucksa, nie?
Dobra, damy Ani bluzę, jestem dżentelmenem. Dobrze, że to się zapisało na filmie. Dobra, proszę Aniu. O.
Dobra, dziewczyny robią śniadanie, nie?
Dobra, dobra, my idziemy ten, do toalety porannej.
O, idę na dwójeczkę, nie?
Ja też na dwóje.
Ale było zarąbiście, kurde widzowie, taka noc była, ja kocham takie rzeczy.
Ej, słuchajcie, taki survival dziewczyny chyba też zadowolone, co?
Zadowolone, co dziewczyny? Fajnie było?
Bardzo.
Ej, musimy częściej to robić.
Słuchajcie, a wy piszcie w komentarzu, gdzie spędzamy następną noc.
Ale, no nie pospałyście, co? Słabo było. A my chcemy tego więcej. Widzowie, super było, zostawcie subskrypcję i dzwoneczek, dajcie w komentarzu coś, co byście chcieli jeszcze zobaczyć, czy chcecie dziewczyny, czy nie. Jak nie, to ich nie zabierzemy, bo narzekają.
Pozdro.
Dobra, dawajcie już do domu. A?